Irix 11 mm z linii Cine to idealna propozycja dla wielbicieli naprawdę ultra szerokich ujęć. Obiektyw pokrywa całą przestrzeń full frame, ma przysłonę od T4.3 do T22, składającą się z 9 listków, które dają bardzo przyjemny bokeh. Jak na obiektyw filmowy jest lekki i mały, a przemyślana konstrukcja z wyprofilowanymi zębatkami do follow focusa czy stopką stabilizującą sprawia, że jest to obiektyw, który lubi pracować na gimbalu. Jedenastka Irixa cechuje się również bardzo niskim focus breathingiem i minimalną dystorcją, a dzięki zastosowaniu specjalnych gumowych uszczelnień jest również pyło i wodoodporny, więc nie straszne i nawet ekstremalne warunki pogodowe. Z uwagi na wypukłą przednią soczewkę obiektyw ma ciekawą flarę, ale bez obaw, jeśli nie lubicie flar, to w zestawie otrzymujemy również tulipan mocowany magnetycznie. Wartym uwagi jest fakt, że Irix zadbał, aby zębatki do follow focusa zawsze znajdowały się w tym samym miejscu, więc zmieniając obiektyw na gimbalu możemy zrobić to naprawdę szybko. Imponująca jest również ilość dostępnych mocowań. W ofercie znajdziemy ich aż 8, więc do praktycznie wszystkich systemów na rynku. Irix 11 mm został stworzony dla profesjonalistów, ale z racji na swoją niewygórowaną cenę powinien spodobać się również początkującym filmowcom, którzy chcieliby podnieść jakość swoich filmów.